Specjaliści zawodów zaufania publicznego mogą uzyskać finansowanie szybciej, na wyższe kwoty i przy mniejszej liczbie dokumentów niż standardowi przedsiębiorcy. Nazywam się Marta Włodarczyk-Woźniczko, jestem prawniczką i finansistką, która pomaga przedsiębiorcom podejmować trafne decyzje finansowe. Dziś wyjaśnię, czym różni się kredyt dla wolnych zawodów od zwykłego kredytu firmowego. Jakie profesje są preferowane, jakie udogodnienia oferuje bank i kiedy warto z nich skorzystać. Czy banki preferują konkretne zawody u swoich klientów? Tak. Banki wyróżniają kilkadziesiąt profesji. Adwokata, architekta, biegłego rewidenta, właściciela biura rachunkowego, doradcę podatkowego, farmaceutę, lekarza, notariusza, psychologa, radcę prawnego, ratownika medycznego, rzeczoznawcę majątkowego. Zawody te cechują się stabilnością i przewidywalnością dochodów. Według statystyk banków rzadko w ich przypadku dochodzi do zaniedbań w spłacie finansowania. Dlatego też mają możliwość korzystać z dodatkowych przywilejów. Jakie są różnice pomiędzy kredytem dla wolnych zawodów a kredytem dla przedsiębiorcy? Po pierwsze, oświadczenie o dochodzie i uproszczona procedura. W przypadku, gdy przedsiębiorca musi wykazywać dokumenty finansowe z 3 lat, reprezentant wolnego zawodu może dostać kredyt na podstawie wyciągu bankowego z 6 miesięcy lub samej deklaracji jego dochodów, czyli kredyt na oświadczenie. Dzięki temu nie musi angażować swojej księgowej. Po drugie, wyższe kwoty finansowania i tańszy kredyt. W tym samym banku przedsiębiorca może dostać maksymalnie 500 tysięcy złotych, a lekarz lub prawnik nawet do 1 000 000 złotych. Profesjonaliści mają dostępną inną siatkę marż niż przedsiębiorcy. Ze względu na niższe ryzyko kredytowe ich kredyty są po prostu tańsze. Punkt trzeci to odstępstwa. Analitycy często zgadzają się na odstępstwo w procedurze kredytowej, ponieważ znają specyfikę branży. Dobrym przykładem są na przykład lekarze, którzy często przechodzą na kontrakt B2B ze szpitalem. I w większości banków taki klient musiałby prowadzić działalność gospodarczą 12 lub 24 miesiące, a w tym wypadku może ubiegać się o finansowanie już po 3 miesiącach trwania tego kontraktu. Z jakich rodzajów kredytów mogą skorzystać wolne zawody? Po pierwsze, kredyt hipoteczny. W końcu każdy z nas kupuje dom czy mieszkanie. Możliwy jest też kredyt na oświadczenie do 1 000 000 złotych. Leasing. Finansowanie sprzętu medycznego, komputerów czy specjalistycznego oprogramowania bez angażowania kapitału własnego. Kredyt gotówkowy jest produktem, który ma najszybszą formę finansowania. Jest on dobry, kiedy potrzebujesz bardzo szybko spełnić swój cel finansowy, ponieważ można go zrealizować nawet w 2 dni zdalnie w pełni uproszczonej procedurze.
I czwarty produkt to kredyt firmowy. Najczęściej na remont gabinetu, inwestycje w firmie. Jest to kredyt, który ma dłuższy okres kredytowania i wyższą dostępność kwot, bo nawet do 1 000 000 złotych. Co zamiast kredytu firmowego dla wolnych zawodów? Nie zawsze kredyt firmowy jest najkorzystniejszy. Jeśli planujesz niższą kwotę kredytu, która nie przekracza 250 tysięcy złotych, to bardzo często tańszym rozwiązaniem jest kredyt konsumencki. Z kolei wyższe kwoty dostępne będą w kredycie firmowym. Co ważne, koszt odsetkowy jednej i drugiej formy finansowania możesz rozliczyć w kosztach działalności. Czy zatem warto zdecydować się na kredyt dla wolnych zawodów? Tak, o ile masz możliwość ubiegania się o kredyt dla wolnych zawodów, to warto wnioskować w pierwszej kolejności właśnie o niego niż o standardowy kredyt firmowy. Powód tego jest prosty. Dzięki temu może być łatwiej Ci uzyskać finansowanie lub otrzymasz kredyt na korzystniejszych warunkach. Oferty bankowe zmieniają się jednak co miesiąc lub częściej, więc każdą sytuację należy analizować indywidualnie. Jeśli chcesz sprawdzić swoją zdolność lub potrzebujesz wsparcia w negocjacjach z bankiem, kliknij link pod filmem i zarezerwuj bezpłatną konsultację. Aby nie przegapić kolejnych odcinków o finansowaniu biznesu, subskrybuj mój kanał.